Ogólnie mamy tutaj jednego z szybszych i najbardziej klimatycznych nextbotów. Ten Boykiser i ten Kermit będą starali się przed nim uciec w podziemiach.
Boże święty! Słyszałem go! Jest inne przejście! Jest inne przejście!
Także witam was, moi drodzy widzowie. Jest ze mną ta dziwna kreatura, pod którą kryje się osoba z pseudonimem.
Patynos.
Także dzisiaj będziemy uciekać przed nextbotami trochę, a później zobaczycie... Yy, no, to ogólnie improwizacja ten film, także zapraszam was do oglądania. O, tam Terminusa widzę już. Ale on się czai. W prawo. O nie! On jest szybki, także się odsuńmy dość daleko.
You have no idea what is going on, do you?
Uwierz mi, uciekaj.
O Boże!
Idea what is going on, do you?
O nie. O nie.
On nas goni już. O Boże!
Nie!
Ten od niego się uciec nie da, przepraszam bardzo.
Od tego nextbota, widzowie, nie ma ucieczki. Patrzcie, co zrobimy teraz.
Ja myślę, że nasz cel to po prostu uciec od niego do jakiejś dziury.
Dobra. W tą.
You have no idea what is going on. Czyli nas goni już. O Boże święty! O Boże święty, chyba go widziałem. O Boże święty! Nie!
Nie! Dziura!
Boże!
Dobra, widzowie.
O Jezu. Dobra. Trzy, dwa, jeden. O Boże!
You have no idea what is going on, do you?
Nie.
Ja się tak wystraszyłem, że zmieniłem na trzeci pulpit.
Szlam. Dawaj, uciekamy.
O, cholera. E,
Uciekaj! Wow. Trochę ta mapa jest taka <laughs> niedopracowana, to takie...
letalowa.
Co? Ej, bo jestem ciekawy. Co jeżeli zrespimy tutaj? Czy Broadman jest w stanie zejść tutaj do podziemi?
You have no idea what is going on, do you?
Nie. O, dawaj może go zrespimy tu. Zejdziemy do podziemi i będziemy starali się przed nim uciec do drugiego miasta. Prowadź. O, ale tu jest klimat.
Dobra. Pływa się tu. Znaczy niby teoretycznie da się po prostu o tu. Tędy. Dobra! Włączaj mu myślenie. To będzie ciężkie.
Już.
Dobra! Biegniemy!
To prowadź, bo ja nie wiem.
On się tu zbyt szybko dostanie. Patrz za nas czasami. O Jezu, spadłem.
My na pewno w dobrą stronę idziemy?
Tak. Patrz, czy on za nami nie leci.
No jak już go zobaczymy, to jesteśmy dead.
Teraz tutaj.
Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Nie.
Boże święty! Słyszałem go!
Nie.
Co? Jest inne przejście. Jest inne przejście! Cofaj się.
Nie!
Cof, cofaj się, cofaj się, cofaj się.
On w kartonach utknął jak Hanka. W kartony.
<laughs> Oh shit.
Oh shit. Holy crap. O nie.
Nie! Jak, jak on znalazł przejście? Nie ma toż tu innego. Twierdząc o jego szybkości, to będziemy musieli...
Ba- bardzo długo, dużo uciec, przepraszamy, ale on po prostu jest zbyt szybki.
Nie da się po prostu uciec tak szybko.
Może jakby był wolniejszy, to byśmy go uruchamiali od razu, ale...
Odpalaj.
Nie tu, nie respić. O, dobra.
O Jezu.
Okej. Czyli już wystartował prawdopodobnie i schodzi już do nas.
Już teraz.
Tu. A, dobra, to jest prosta droga. Dobra. I ja proponuję znaleźć tamtą drabinkę i tamtą drabinką wrócić do miasta, a później do yy, fabryki. Wiesz co, może biegnijmy. Bo tak to on już by dawno tu był.
Nie ruszę się? Nie słyszę, że... Nie słyszę.
Dobra, to...
Aha!
Aha.
Okej. Okej, okej, czyli mia- mieliśmy plecy.
Czyli mogliśmy biec przez cały czas.
Yy,
Oj! Dawaj do, do fabryki, do fabryki teraz. Ale dobra. Jak myślę...
odpalaj go.
Jesteś pewien, że tu?
Ta.
A, no faktycznie był. Dobra, i lecimy tędy. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra.
Nie możemy tracić sekund.
Oj. Tędy. On już tu be-, on już tu jest.
Oj.
Skoro jest jakaś krótsza droga, to on już tu jest. Na A sześć. Dobra. Okej, jesteśmy bezpieczni.
Jesteśmy w fabryce?
Jakkolwiek. Jesteśmy na tym sektorze.
Jesteśmy w fabryce, to teraz postarajmy się...
Przetrwać.
O, pierwsze podejście, łatwo, łatwo.
Chyba...
To bez sprinta można.
Ro... Bro...
Czy to...
Boże święty! <laughs> Co to?
Nie dopadnie.
Co to jest? Jak on skacze?
Ja nie widzę go. Gdzie on jest?
On tam jest gdzieś.
Pod nami?
Tam gdzie patrzę się. Nie, tam gdzie się patrzę.
Co?
On już tu jest.
O, tu teraz jest. On się teleportuje! Mi się pojawił przed, przed nosem, dosłownie na moście i spadł.
To, to jego się nie da. Eee.
O, masz sedę.
A to jest zarobista muzyka. I don't want to set the world on.
I my będziemy próbowali przed nim uciekać, tak?
Dobra. Tak. Wiesz co, on nie jest tak szybki i potężny jak ten, więc włączę go tu. O Boże święty. On jest już za nami jak nic.
Mam wrażenie, że on jest tak szybki, że do dziurki nie może trafić. O. Dzień dobry.
Czekaj, czekaj, czekaj. Yy.
<laughs> Co to za pierścionek zaręczynowy?
Ech.
Igrzyska olimpijskie?
<laughs>
Au, my P C.
Oh, my P C!
Ja mam lepsze rozwiązanie, Patynos.
Czekaj. Oh, hello there!
Oj!
Masz. Czekaj. O.
Czemu tych bojkizerów zabijasz przy tym pomniku?
Pa, pawio, pa, pa, <laughs> pamiątka.
Co? Oj!
Zgniotłeś go. Ups, a, uj, ojoj, jak to się stało? Przestań!
Post U S S R. Tsar bombę. Wysadziłem tsar bombę w Z S R R.
Nie! Wiesz co, jak tak chcesz się bawić, to...
O! <laughs> Moje słuchawki! Nie słyszę cię! Ała!
Chyba mnie wywaliło.
Dobra, widzowie, także to by było chyba definitywnie koniec, defin- definitywny koniec, co nie?
Tak.
A na razie to by było na tyle. Grał ze mną.
Patynos.
Głośniej.
Patynos!
E, tak. A to był Garry's Mod. Także to by było na tyle. Na razie. Pa pa.